Najstarszy olimpijczyk na Podbeskidziu, wielokrotny mistrz Polski w biegach narciarskich, uczestnik igrzysk w Innsbrucku, trener polskiej kadry biegaczy. Podkreśla, jak istotna w życiu sportowca jest wiara nie tylko w swoje umiejętności, ale też wiara w Boga. To ja najpierw zapytam o pana pasję. Kiedy ona się urodziła? To jak się człowiek rodzi w górach, to oczywiście, że będzie miał narty na nogach.
To były lata, gdzie była za żelazną kurtyną żyliśmy, nie lata 50., 60. To nie były takie czasy jak dzisiaj, gdzie szkoła mistrzostwa sportowego nie było nic. Chcąc do teamu się dostać w mistrzostw do kadry polskiej, trzeba było heroizmem przypłacać. A jak się tam człowiek dostał, a my byli tacy biedni ubodzy, tu okręg śląski, bo ja Włókniarz Bielsko reprezentowałem, a tam był Tatrzański, oni byli o ile silniejszym klubem. Tam były silne kluby, silni zawodnicy, już się przemieszczali poza granicę w tych latach, już mieli sprzęt lepszy, smary lepsze były, a my, tak jak powiedziałem, byli biedni ubodzy tutaj. No ale takim heroizmem człowiek przypłaca i doszedł do czołówki krajowej i później walczyłem o start olimpijski. W dzieciństwie to tragicznie było. Mnie zaraził brat starszy, który był pierwszym. W Cortinie właśnie przyjechali w 56 roku z Mistrzostw Świata, z Olimpiady. Brat Władysław w Szklarskiej Porębie złoił, jak się to mówi, nie? Wygrał 50 km i 30 km. On mnie zaraził biegami, on mnie tego, chodził na treningi tu stąd na Szyndzielnię. To jest 12 km, minimum 12 km. Ja dzięki Matce Boskiej kontynuowałem i w takich heroicznych warunkach zawsze wychodziłem pozytywnie z opresji. Moim źródłem to była Matka Boska Częstochowska na górce.
I to ona dodawała panu siły. Rozumiem, pan kiedy mijał górkę tutaj tę Szczyrkowską, to pan...
Tam po drodze zawsze, każdej niedzieli niosłem narty. W przeciągu zostawiałem mszę świętą, wysłuchałem o godzinie 8, jak to była niedziela. Szedłem na Klimczok i na Szyndzielnię. I tam robiłem trening w stronę Klimczoka, Kopcy z tymi zawodnikami, którzy przyjeżdżali od Bielska. Oni, jak tam przychodziłem, Było już 12 kilometrów w nogach co najmniej, nie? Bo tutaj ja mieszkałem 500 metrów powyżej jeszcze, nie? I jak przyszedłem tam na trening, zjadłem to, co miałem, bo nie było obiadu, nie było dożywki, nie było nic. Kiedy tam doszedłem, ściągałem koszulę, dam na kaloryfer, przebierałem się, narty posmarowali mnie, poszliśmy na trening w stronę Trzech Kopcy z Klimczoka. Po 2 godzinach, po półtorej, dwóch godzinach treningu przychodziłem, ubierałem koszulę, którą miałem już wysuszoną na kaloryferze, tą mokrą dawałem do plecaka. Jak jeszcze coś miałem, to zjadłem i szedłem z powrotem. Każdego dnia to był okres przygotowawczy, robiłem między 35 a 45 kilometrów. I jak to mówią, o suchej gębie. Nieraz śnieg po drodze jadł, bo już do domu nie umiał dojść z głodu. Miałem ciocię tam przy gondoli, jak teraz jest. Chodziłem do niej, daj mi ciociu co zjeść, bo ja do domu już nie dojdę. W takich warunkach dochodziłem do kadry polskiej. Ani razu nie opuszczałem mszy świętej w niedzielę zawsze, bo rodzice byli bardzo religijni. Zawsze przechodziłem pieszo na górkę, narty zostawiałem w przedsionku, kijki w przedsionku, słuchałem mszy świętej, w wysłaniu mszy świętej szedłem przez Klimczok na Szyndzielnię trening robić. Uważam, że tylko opatrzność Boża mnie miała w opiece, bo jakby nie ona, to bym nieraz nie był doszedł do domu. Przecież ja mogłem, to nie było komórek, matka nie wiedziała nawet, gdzie klub istnieje w Bielsku, jaki jest numer telefonu. Ja mogłem leżeć z wycieńczenia, mogłem się połamać gdzieś na szlaku biało-czerwonym między Karkoszczonką a Białym, a tu Migdałowymi Łąkami, tu na Czekotarzem, nie tego. Mogłem do domu nie dojść. Matka by nie była wiedziała, gdzie mnie szukać, ani ojciec. A z Bielska bym nie przyszedł na drugi dzień na trening, by my myśleli, Heńko się coś się stało, nie przyszedł dzisiaj na trening. A ja już mogłem być nieraz sztywny tego. I tylko dzięki Matce Najświętszej, którą miałem, zawsze brałem na pomoc i zachowałem, że uniknąłem takich nieszczęść w tak heroicznych warunkach.
Przed każdym startem, rozumiem, zawsze ten znak krzyża u pana był.
Zawsze był i w dowód wdzięczności na Górce Najświętszej Marii Pannie, kiedy wygrałem Mistrzostwa Polski na 50 kilometrów, złoty medal tam zaniosłem.
Wisi w bocznym ołtarzu na wstążce biało-czerwonej. To się nie powinno mówić. Powstanąłem, dałem opis i zaniosłem go na górkę, może z 20 parę lat temu już będzie, albo więcej, jako do wdzięczności. Bo ja byłem dwa razy mistrzem Polski na 50 kilometrów. Pierwszy raz my z olimpiady przyjechali, ja na drugi raz na Kubalonce, kiedy broniłem, kiedy ich zdeklasowałem. Wygrałem z przewagą ponad 6 minut bieg na 50 kilometrów. W Muzeum Szczyrkowskim to jest tam cały opis i jest moje zdjęcie. I tam jest ślad po tym zostawiony. <clears throat> A w jakich warunkach? A później się moja kariera przerwała, bo zachorowałem na żółtaczkę zakaźną.
Panie Henryku, to jeszcze jedno ostatnie pytanie. Proszę powiedzieć, dziś pan jest zadowolony z tego, co pan osiągnął, podsumowując tę karierę? Jest pana radość, taka wdzięczność Bogu, że tak to się potoczyło i że to się udało?
Na pewno tak, na pewno tak.